Płaszczyki od Kaya. Dziewczyny, muszę Wam pokazać je na żywo, jak świetnie się prezentują nowe płaszczyki z polskiej firmy Kaya. Uwielbiam te płaszczyki, mam je no co sezon. Mam również w szafie, także 100% mogę Wam polecić. Jakość jest petarda, premium, także pokazuję po kolei, co mamy. Trzy nowe modele dla dziewczynki, jeden jest dla chłopca, więc może zaczniemy od chłopca. Kamelowy, klasyczny płaszczyk dla chłopca. Zapinany na dwa guziczki, tutaj mamy dwie kieszonki. Płaszczyk jest na podszewce, także naprawdę jakość macie premium. Jeżeli potrzebujecie coś porządnego, to to jest właśnie, dziewczyny, to. I już Wam mówię, jakie mam rozmiarki i jaka cena. Płaszczyk kamelowy 139 zł i rozmiarki mamy 98, 104, 116, 122, 128 oraz 134. I teraz tak, taki sam płaszczyk, w sensie taki sam model płaszczyka, czyli tego klasycznego z kołnierzem, mamy dla dziewczynki w kolorze pudru. To jest, dziewczynki, to samo, tylko w kolorze pudrowym. Cena również 139 zł. I tutaj mamy tak 9, 8, 110, 116, 122, 128 i 134. 104 też jest pełna rozmiarówka jeszcze mam tak, czyli od 98 do 134 tego płaszczyka. I teraz z dzisiaj, bo to był tydzień temu, a z dzisiaj mamy takie cudo. Płaszczyk mini, zobaczcie, jakie to jest śliczne. Taki jest rozkloszowany. Ozdobne ma tutaj, może z tyłu Wam pokażę, będzie lepiej. O, lepiej widać. Tu ma takie ozdobne falbaneczki na rękawkach, ozdobne motylki. Trochę mi się traci. O, tak, cudny jest. Po prostu jest cudny. I teraz tak, ten płaszczyk kosztuje 139 zł, czyli podobnie jak poprzednie. I tu mamy troszkę mniejsze rozmiarki. 80, 86, 92, 104, 110 i 116. Płaszczyk mini. I dziewczyny, na koniec, to jest mój ulubieniec. Zobaczcie, piękny beżowy płaszczyk. I on ma troszkę inną strukturę. Zobaczcie, on jest taki włochaty, milusi, jak welurek. Czekajcie, może tak Wam pokażę z bliska, może tutaj chwyci. Piękny kołnierzyk okrągły, który ja osobiście uwielbiam. No i takie tutaj mamy pufki, tak, na rękawkach. Piękny jest, naprawdę jest piękny. Oczywiście wszystkie te płaszcze, dziewczyny, mają podszewkę. Mają podszeweczkę, zapinane na guziczki, dwie kieszenie. No i tutaj on się wyróżnia tym, że ma kołnierzyk okrągły, no i te pufki. Bardzo podobny model miałam w zeszłym roku, Wam pokażę, mam ostatnią sztukę na wyprzedaży. I teraz tak, ten płaszczyk mamy za 148 zł i jest w rozmiarkach 9, przepraszam, 8, 6, 9, 2, 9, 8, 104, 110 i 122. Tak się prezentuje. A teraz Wam pokażę. O, ten płaszczyk miałam podobny w zeszłym roku.
Taki płaszczyk. Mam go osobiście jeszcze w szafie, może, <laughs> ale jeszcze się w niego wciśnie. On jest na takiej, też jest taki ma włos, tego pewnie nie widać, dziewczyny, i on się delikatnie mieni. Krata jest różowo-kremowa, natomiast ma taką kolorową nitkę, to jest troszkę różu, troszkę żółtego, troszkę turkusu. Nie zobaczycie tego, może tak zrobię, może będzie widać, ale on się pięknie tak delikatnie mieni. Też ma taki półokrągły, okrągły kołnierzyk, też ma tutaj pówki, także bardzo podobny, jeśli chodzi o materiał. Została mi ostatnia sztuka, chyba 122. Tak, 122 i robię go za 119 zł. On był również 160, 119 zł. Tak, 119 zł dziewczyny teraz. 119 zł. I mam na wyprzedaży jeszcze dwa ostatnie płaszczyki w rozmiarze 86 i robię już je, no tutaj już poleciałam, bo po bandzie dziewczyny 69 zł macie jak za bluzkę. 69 zł. No ale malutki, malutki rozmiarek, także sobie tak leżą u mnie, więc kto ma, może sobie skorzystać dla dzieciątka. Oczywiście on jest tutaj po całości zapinany na guziczki. To jest taka pepitka biało-beżowa. Czekajcie, muszę go tutaj ładnie ułożyć. Oczywiście kapturek. <clears throat> Tu mamy kapturek. Też takie delikatne pówki przy rękawkach. 69 zł. 69 zł pepitka beżowa. I ta sama sytuacja. Tutaj również rozmiarek 86. Tu jest taka krata. Tym razem jest krata różowo, taka beżowa. Zapinane na guziczki. Też ma takie tutaj bufki, kapturek. Naprawdę dziewczyny, jak za bluzkę. 69 zł. Także tyle, jeśli chodzi o nowości z płaszczyków.